Cześć, witam Was w kolejnym filmie na makiecie, gdzie postarałem się zrealizować jeden z Waszych pomysłów i tutaj na tapecie to, co widzieliście, to jest pomysł Kacpra. Tu proszę bardzo, film Kacpra. Zobaczmy za moment, co to będzie. O, już film się załadował. Mam nadzieję, że żadna reklama mnie na początku nie spotka. Dobra, jedzie. Na początku się przeraziłem, że Kacper chciał, abym teraz któryś z tych statków złożył, ale to tylko czołówka, nie ma się co bać. O, tu przełączmy na tą scenę. Film się ładuje. I proszę bardzo, jedzie czerwono-szary Vectron pkp Cargo i o, udało się, a za daleko. I tutaj za nim wagon energetyki. Ja za moment jeszcze na makiecie zaprezentuję Wam, jakie użyłem modele.
Wektronów dla przypomnienia mamy 3, później to jeszcze o tym powiem. Natomiast tutaj z tym wagonem też mam 3 wagony w takim malowaniu żółto-czerwone energetyki, ale dwa z nich to są ryflaki. Jedynie jeden mam z przebudowy wagonów tam 111 czy 112A. Akurat no ja mam ze 112A, czy to jest na podstawie 112A, to by trzeba było zadać sobie tutaj pytanie. Niektórzy z Was natychmiast znają odpowiedź. Ja zaraz Wam jej może udzielę. Jak to sprawdzę zaraz na drugim, albo może po prostu tak. Zobaczmy sobie wagon 111A, zdjęcia, wagon 112A, zdjęcia i już. Jak najprościej stwierdzić? Najprościej stwierdzić, licząc okna. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. 9 przedziałów w wagonie pierwszej klasy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 10 wagonów przedziałowych w wagonie drugiej klasy. Najprościej jest właśnie po liczbie okien rozróżnić. Ja na pamięć tego nie znam. Mi się wydawało, że tam 10, 11 jest 9, 10. Policzmy. Raz, dwa, trzy, cztery, 5, 6, 7, 8, 9, 10. No więc ten wagon został zrobiony najprawdopodobniej na podstawie któregoś z wagonów 111A albo może jeszcze jakiegoś innego, ale na pewno nie 112A. Mój model, który widzieliście, jest na podstawie wagonu 112A, więc już tu się nie zgadza. Nie zgadza się również pomost. Tu mamy pomost co najwyżej na połowie długości dachu, ja mam na całości. No i dalej pewnie mnóstwo innych rzeczy się nie zgadza. Niemniej jednak te wagony tutaj techniczne na ilostanie PKP Energetyka, wydaje mi się, że bardzo wiele się ciężko byłoby znaleźć może dwa identyczne czy więcej identycznych egzemplarzy. One z definicji jako przebudowywane, każdy z nich jest <clears throat> indywidualny. Więc nie czynię sobie tutaj wyrzutu, że nie mam dokładnie takiego modelu, bo żeby mieć dokładnie taki model, to by trzeba było go sobie od podstaw zbudować. Stąd akurat ja zestawiłem skład podobny, ale nie identyczny. No dobrze, stąd się wziął pomysł na zestawienie właśnie takiego składu. Niech sobie skład pojedzie do końca, a ja teraz zejdę na makietę i do makiety i przedstawię Wam, pokażę Wam te modele.
I jeszcze szybciutko przedstawię tutaj modele, które widzieliście na filmie. Dużo gadania tutaj nie ma. Vectron, ten akurat firmy Piko. Ostatnio ileś tam odcinków temu użyłem Vectrona roco, teraz dla odmiany Piko. Przypomnę tylko, że Piko wydało dwa takie Vectrony pod tym samym numerem katalogowym. Drugi z modeli jest identyczny, inny numer inwentarzowy, numer katalogowy kreska 2. Także jeden po drugim był wydany. Jeszcze warto powiedzieć, że Vectron, ten akurat ten pierwszy, na samym początku pojawił się nawet nie jako osobny model, tylko w zestawie startowym z cyfrowym sterowaniem Smart Control firmy Piko pojawił się jako bardzo drogi zestaw cyfrowy za ponad 2000. Być może niektórzy z Was go mają. Ja się nigdy nie zdecydowałem na zakup, żeby po prostu zapłacić 2000 za Vectrona, który kosztuje kilkaset złotych, trzy wagony, które kosztują za niecałe, każda sztuka niecałe 200 złotych, czyli dobry 1000 złotych za to sterowanie. Może warto, może nie warto. Czas pokazał, że sporo jest psów wieszanych na tym sterowaniu. Stąd ja dalej używam starego sterowania, dalej nie zmieniam na coś nowego. Może kiedyś, ale nie o sterowaniu, miałem mówić o modelach. Także to jest ten Vectron firmy Piko. Całkiem nieźle odwzorowanie poza tym nieszczęsnym dachem, gdzie niektóre elementy są lekko przewymiarowane, a mówiąc niektóre, mam na myśli głównie pantografy. Te pantografy niestety zabawkowe, pantografy, których później modele Piko wyprodukowało i które sprzedaje jako osobne części, ale każdy z tych pantografów trochę kosztuje, stąd wymiana pantografów na modelu to trzeba kupić 4 sztuki, to już jest naprawdę bardzo duży koszt. Stąd przyjęło się to z dosyć kontrowersyjnym tutaj przyjęciem. Znaczy przyjęte zostało to przez kolekcjonerów, przez modelarzy dosyć kontrowersyjnie cena tych pantografów i to, że Piko taki model początkowo wydało, a potem zmusza nas do wydatków. No nic, zobaczymy, czy Piko wyda kolejne wersje Vectronów. W Polsce ich przybywa, jak zresztą w całej Europie. Nie wiem, jakie wydaje modele w tej chwili Piko, czy tam te pantografy dalej te zabawkowe wkłada, czy już te lepsze, tego akurat nie wiem. Być może te lepsze, więc być może jeśli wydadzą coś polskiego za jakiś czas, to już porządniejszego jak ten Vectron. Dobrze, to tyle o Vectronie. Jeszcze tak, model jest z tej pierwszej partii produkcyjnej, na zdjęciu był zdecydowanie wyższy numer, no ale nic, modelu tego wyższego nie ma i wagon.
Wagon to jest wagon firmy Robo, przemalowany. Początkowo był to wagon firmy Robo, jak na pudełku jest nawet naklejka 112A ze Szczecina, taki czerwono-kremowy. Sam Robo, czy też ktoś na zlecenie firmy Robo, przemalował ileś sztuk tych wagonów, przerobił na takie właśnie wagony. Były to wydania bardzo krótkoseryjne, podobno po kilka sztuk każdego rodzaju, albo może nawet niektóre są z nich unikatowe. Ja jeden z nich kupiłem jako te, żeby mieć jako taki przykładowy. Więcej nie chciałem z uwagi na poziom, jaki sobą te modele reprezentują, to przemalowanie najwyższej klasy nie jest. Ale to odsyłam Was do odcinka unboxingu, gdzie przedstawiałem ten wagon, tam z bliska widać, co miałem na myśli. W każdym bądź razie jeden taki wagon mam. To nie jest taki jak na filmie Kacpra, bo tam był jednak <laughs> ten dach ciut inaczej zorganizowany. No ale nic, taki model mam, taki użyłem, moim zdaniem bardziej akurat ten model tu podpada jak jeden z dwóch ryflaków energetyki, który również mam, dlatego zdecydowałem się użyć ten wagon. No dobrze, to może tyle o tych wagonach. Czas, żeby pociąg sobie już odjechał. A ja dziękuję Wam za obejrzenie odcinka. Żegnam się z Wami. Cześć.